Pierwszego maja. Dla wielu to po prostu zwykły dzień wolny, początek majówki. Ale czy ty wiesz, czemu tak w ogóle świętujemy? Wszystko zaczęło się w Chicago w tysiąc osiemset osiemdziesiątym szóstym roku, kiedy to robotnicy protestowali pokojowo nad zmniejszeniem wymiaru czasu pracy dniowego do ośmiu godzin, tego, który znamy aktualnie. Protesty trwały przez kilka dni i rzeczywiście początkowo były pokojowe, aż w końcu doszło do tragedii, kiedy zaczęli ginąć ludzie, nie tylko po stronie cywilów, ale również policji. I to wydarzenie w historii znamy po dzień dzisiejszy jako masakra na placu Haymarket. Kilka lat później, w osiemdziesiątym dziewiątym roku, Międzynarodówka Robotnicza ogłosiła ten dzień, pierwszego maja, jako Dniem Solidarności Ludzi Pracy. W Polsce to święto było głównie huczne i mocno obchodzone za czasów P R L u, kiedy to właśnie były wielkie defilady i ceremonie z okazji Dnia Pracy.
Następnego dnia w całym kraju odbyły się manifestacje, które były przeglądem bojowych sił polskiego ludu pracującego, jego gotowości do walki o pokój i socjalizm.
pierwszego maja to również święto świętego Józefa Rzemieślnika. Postać niezwykle cicha i pokorna, ale również bardzo ważna. To dzień i patron wszystkich pracujących, wszystkich mężczyzn naszej pracowitej codzienności. W kościele i również dla nas jest to bardzo dobry moment nad modlitwą i zadumą nad wszystkimi pracującymi i nad duchowym sensem naszych codziennych obowiązków. Dziś pierwszego maja, a to nie tylko wolne, ale świetna okazja, żeby się zatrzymać i pomyśleć, czy potrafimy jeszcze szanować pracę swoją i innych.